Nazywam się MugoX i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować grę, którą nie tak łatwo zagrać na PC, ale ja gram na PC. Okej, to jest trochę kłamstwo. Jest dosyć łatwo w to zagrać, szczerze powiedziawszy. A gramy GTA Liberty City Stories. Aczkolwiek nie do końca. GTA Liberty City Stories wyszło oficjalnie na PSP, potem wyszło na PS2, z tego co kojarzę, z tego co czytałem wczoraj, a potem również wyszło na telefony, Androidy, nie wiem, Apple'owe też może. W każdym razie na platformach mobilnych mamy Liberty City Stories, ale na PC nigdy nie wyszło oficjalnie. Zatem to, co mamy tutaj, jest modem.
Hey, so there he is, huh?
Hey.
<laughs> So listen, Tony, I know you did a good thing for us, and I know you've been lying low for a long time. So I want you to take it easy for a while, huh? Vincenzo will look after you. You need some money? Ask him. You need a job? Lucky'll take care of you. What more could a family guy ask for? Even my son don't got it so good.
But, Mr. Leone, I thought we got history. I mean, I've done a lot for this family. And now you're expecting me to take orders from this. Well, it just doesn't seem right.
Tony, I know what you did, and no one is more grateful than me, honestly. But the idea that you walk in here and start to question my leadership right away is, quite frankly, out of order. Capiche?
I understand, boss.
So when you need something, give Vincenzo a call down at Atlantic Quay. He'll take care of you. Won't you, Lucky?
Of course, boss. Anything you say. Tell you what, we can go there now.
Już ta odrobina niesubordynacji sugeruje mi, że coś może tutaj być nie tak z tym kolesiem. W sensie, może dostać w pewnym momencie kulkę.
Got you a nice little place to stay, Tony. It's got you written all over it.
<laughs>
We'll head there first.
Yeah, you're all heart.
Czemu? Dlaczego ja mam prowadzić, jak to ty mi masz pokazać, gdzie jest to miejsce i ogólnie... Nie wiem. Tak jest. Zapomniałem ogarnąć muzyki. Mam nadzieję, że nie będą się czepiać za bardzo tego, co puszczają w radiu tutaj. Jeżeli kogoś dziwi, że nagrywam w 30 FPS, mimo że zdecydowanie mógłbym pociągnąć więcej niż 60 więcej niż 30 FPS, na przykład 60, to jest to dlatego, że silnik tutaj ma pewne problemy, kiedy gra rozgrywa się powyżej 30 FPS. Na przykład nie można skręcać samochodem, kiedy nie dodaje się akceleracji, nie dodaje się przyspieszenia. Albo samochód zatrzymuje się od razu, albo inne rzeczy.
No i już tutaj mamy od razu rzecz, która mnie intryguje, bo jest tutaj coś na dachu i nie wiem, jak się tam dostać. By the way, nie grałem w to za bardzo i nie wiem za dużo na temat tej gry.
This is it, Tony. Home sweet home. Beautiful, ain't she?
This shithole is supposed to be my home?
Oh, I think it's very you. Now you're disrespecting old Vincenzo. Now, tough guy, get your ass upstairs and go put on some decent clothes. I don't got all day, so move.
Tylko przeszedłem w zasadzie pierwszą misję. A pierwsza misja polega na tym, że trzeba się ubrać i odesłać Vincenzo. Mamy tutaj info, że można zapisać grę, ale nie teraz. Teraz nie można. I prawdopodobnie będziemy robić to... Co to za krzyki na zewnątrz? I prawdopodobnie będziemy robić to często, bo jest to tylko modyfikacja i może być niestabilna. Otóż Liberty City Stories są, można powiedzieć, dwie wersje. To, co my tutaj gramy, to jest Re Liberty City Stories, Re Liberty City Stories. Ale jest też po prostu Liberty City Stories PC. Coś oddzielnego niż to.
Now take me to my place.
To, co gramy tutaj, to jest mod do Vice City. Mocno przerobione Vice City. Oryginalnym silnikiem jest Vice City. Więc jeżeli ktoś ma nostalgiczne wspomnienia względem Vice City, to może się poczuć jak w domu. Może. Zobaczymy. <laughs> Albo jeżeli ktoś ma do GTA 3 też, bo no Liberty City Stories, mapa to jest Liberty City, więc no, może wyglądać znajomo. Ja wam powiem, że tak, GTA 3 to jest gra, którą znam najgorzej z tego uniwersum 3D klasycznego, można powiedzieć.
We have some beautiful cruises starting at only $1,500.
Czy już jeszcze bardziej ograniczę do trylogii. Trójka, Vice City i San Andreas. Vice City, San Andreas? Wydaje mi się, że znam mapę całkiem nieźle i potrafię się poruszać, ale Liberty City to jest moja pięta achillesowa.
Hey, apartments cost money, Tony. Just you remember who pays the bills around here. Me, Daddy Vincenzo over here. So from now on, you work for me. So I better see you back here real soon.
No, ktoś ma kij w tyłku. I daje nam od razu zadanie, ale czy ja powinienem zapisać, czy od razu pójść na zadanie? Pójdźmy na zadanie, co? Druga wersja to jest przerobiony na silniku San Andreas, ale problem był taki, że ściągnąłem tę instalację, gotowiec jest na ModDB i no, gra wywalała od razu w trakcie pierwszej cutscenki, więc nie mogłem nawet pójść zapisać.
We got a dealer working on North Chinatown patch. The lazy bastard ain't brought any cash in days. Maybe he needs some encouragement to get off his ass and do some work.
I generalnie wydaje mi się, że by być niestabilnie, więc
Acting like a bitch. Kinda reminds me of you.
What are you trying to say?
I ain't trying to say nothing. I'm telling you to get over there and make sure this asshole starts bringing in some goddamn money.
Dobra, mamy pierwsze zadanie od Vincenzo. Vincenzo na nas swoje żale wylewa. Naszym pierwszym zadaniem będzie, żeby odzyskać kasę od jakiegoś gościa, dealera. Odzyskać kasę, raczej zmusić go do roboty, bo się coś miga. Ale już możemy prawdopodobnie zauważyć, że coś jest nie tak. Mamy tutaj jakieś info, ale to prawdopodobnie o tym, że nie przejedziemy tędy.
Liberty City commuters have been dealt a hard blow today when transport workers across the city took industrial action in sympathy for beleaguered ferry workers whose livelihoods are threatened by the construction of the new Porter Road Tunnel.
Nie, czekaj. Teraz w ogóle mamy newsa, który prawdopodobnie mówi, że miasto jest ograniczone.
Neither side in this battle seems keen to give any ground.
Bla, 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 whatever. Jak chcecie, to słuchajcie.
Union Chief Jane Hopper said yesterday that she will bring the mayor to his knees before she's late. More later on LCN.
Ups. Przepraszam. Niechcący. Wszystko w porządku? Chcesz się bić? No nie ma, to jest teraz mój motocykl. Pewnie później będziemy bawić się w zaczepianie taksówkarzy. Ciekawe, czy będą źli na mnie za to, co zrobiłem tutaj. Nie są. Wy macie jeszcze gnaty, co nie? Ja jestem zainteresowany bardzo. O, o.
Why, thank you.
Chyba zostałem przyuważony albo cokolwiek. Anyway, mamy już jakiś pistolet, więc zaczyna się prawdziwe GTA. <laughs> W ogóle nie miałem tak za bardzo pomysłu, co nagrywać. I w końcu wymyśliłem, hej, wczoraj odpaliłem GTA 5. How about we do something else? Co powiecie na to, żebyśmy zagrali w coś, czego nie ma na PC? I nie każdy może sobie w to pograć. Ojej, misja się zaczęła. Czołem?
So, Vincenzo tells me you're too chicken shit to work your patch.
Hey, man, I'm no chicken shit. I've been ill as all. <coughs> I go back to work tomorrow, maybe the day after.
Oh, I think you're gonna work today, like it or not.
No, to do roboty. Możemy sobie wziąć inny motocykl, na przykład chopperka, który będzie ładnie brzmiał.
Oh, man, I don't feel too good.
On chyba chce go z powrotem. Nie, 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 nie dam.
Fever or something.
Mój teraz jest. Weź sobie tamten. Jak to powiedzieli w jednym z DLC GTA 4, plastikowa kupa. Ja lubię dźwięk choppera, przynajmniej w grze.
Listen, man, I told Vinny already. Chinatown's no go for the Leones now. The Sindacco's are Moving in. If I go back there, I'm a dead man.
Sure, sure.
Ciekawe, czy ten dealer faktycznie będzie miał problem.
Telling you, man, Sindacco's a dealing.
Ale jego problem to nie mój problem. Ogarniaj, zarabiaj. My się spotkamy później, albo się nie spotkamy później, zobaczymy. Widzisz, już masz tutaj pierwszego deala. So, go on. I pierwsza stówka na moim koncie. W zasadzie to już to więcej chyba z rozbijania się po mieście zarobiłem. W sensie załatwieniu tych trzech mafiozów, czy kto tam był. Uff. Ej, ładnie stoi ten motocykl nawet mimo tego zderzenia. No dobra, to ja jadę chyba do Vincenzo i jeżeli nic się ciekawego nie wydarzy, to widzimy się tam. W zasadzie to nie było to tak daleko. Na razie mamy proste misje, więc myślę, że dam sobie radę nawet nie znając ich, bez zapisywania. Zobaczmy, na czym polega kolejne zadanie. Vinny!
Oh, for crying out loud, Tony! Don't I get any peace? I'm already all blocked up. Last thing I need is you on my case. But it's just still here. You know, I'm still not seeing any money coming in from that dealer. You know why?
Dead?
Enlighten me.
'Cause he's dead, idiot. Some chump whacked him. Sindacco just started dealing.
Ostrzegał.
And on Leone turf, too. You gonna accept that, Tony? I want you to get over to Chinatown.
All right, boss. I'm on it.
Okej, to misja może być troszeczkę bardziej skomplikowana.
God, why is there never any goddamn paper in here?
Masz pecha, kolego. Ale wiesz co, to chyba karma. Karma, you dingus. Weźmy sobie Sancheza. Weźmy sobie muzykę klasyczną. Póki nie ogarnąłem jakiejś innej muzyczki, będziemy sobie puszczać muzykę klasyczną. I miejmy nadzieję, że YouTube nie powie, że wiesz co, to nie jest legalne, żebyś miał tę muzykę tutaj.
You having fun out there? Fucking music, so call your mommy. I call mommy.
No okej, nie musicie widzieć, jak się rozbijam w mieście. Więc możemy się spotkać. Gdzie mój motocykl? Więc możemy się spotkać na miejscu od razu, kiedy zacznie się coś dziać. I kiedy to mówię, to widzę, że cel jest bardzo blisko, więc w zasadzie to już jesteśmy na miejscu. Nie wiem, po co schodziłem z tego, ale niech będzie. To co tu się dzieje? Mamy kogoś zlać?
Stay off Leone turf, asshole.
Naprawdę tutaj jest coś takiego jak ten?
Gotta be joking.
Nie ma celowania. Ten typ jest oszukany.
You want a little more, asshead?
Whatever. Nie musimy być uczciwi w tej walce ulicznej. Aha! Mamy... Koleś! To policja, co nie?
The Leone's dealing this city, nobody You hear me, you Sindacco fucks?
Policja mnie nie goni, więc mogę sobie normalnie zebrać tę kasę. Jedziemy do ostatniego kolesia. To nam troszeczkę ułatwi sprawę, że nie musimy się z nimi rozprawiać klasycznie. Czyli metoda pięść usta. Zadanie zaliczone. Żadnej cutscenki na koniec. Whatever. Capital Autos is in Harwood is looking for new salesman if you want to make some extra money. Wiecie co, tak bardzo mi nie zależy na kasie, więc możemy jechać do Winiego. Wciąż. Może być trochę groźniej teraz, kiedy już mamy na pieńku z Sindacos. Ale no, dajcie spokój, to dopiero trzecia misja. Chyba mnie nie zabiją w niej. A nawet jeśli zginę, to trudno. To nie tak, że nie mogę nigdy umrzeć, co nie? Czasem można. Snuff. Enough said.
Hey, remember J.D. O'Toole?
Nie.
Difficult to forget.
Yeah, he's currently running a Sindacco-controlled titty bar.
Okej.
I mean, gentleman's club. The interesting thing is, he wants to be a Leone now.
Fuck him. He made his choice.
Hello? Brain cell? Jeez, Tony, Sal said you was dumb muscle, but I didn't think anyone was that dumb. We can use JD to get the drop on Sindacco's plans. He's gonna be a boy on the inside. There's just one thing.
Żeby nie było czasem w drugą stronę.
He's being sat on by some Sindacco ape. I want you to remove this little obstacle and get JD on our side. Capiche?
Nie słuchałem, co jest na końcu, ale chcę, żebym... Get the gun. Gun acquired. Znaczy ja już mam broń w sumie, więc... Ale no, to jest tutorialowa misja dotycząca, wiecie, jak operuje GTA i jak dystrybuowane są bronie, a mianowicie no, mamy ammunition i tam sobie coś kupimy. Tak zresztą było w brief, no, tak zresztą było Nie ma tutaj napisane. Cele w lewym górnym rogu nie zapisują się w brief, tylko powiedziane rzeczy. Wejdź do środka, okej, ja wchodzę, dobra. Zmieniła mi się kamera, to nie jest zbyt wygodne. Wybierz broń, a idę. Kup broń, prawy shift. Ale tylko jeżeli masz kasę. No dobra. O, nie ma nawet SMG. Zazwyczaj kosztuje 240, ale ten zasponsoruje Vincenzo Vini. Dzięki. To teraz idziemy na construction site. Goście, ile wy gadacie tutaj?
Yo! Poleciałem. Ja, jeżeli chodzi o silnik Vice City, jestem przyzwyczajony do tego, auć, że zdrowie jest wyświetlane w postaci liczbowej. A tutaj mamy po prostu pasek zdrowia. Więc nie wiem dokładnie, ile mam i może mnie to trochę bardziej stresować, kiedy nie znam numerków. Czołem! To jest oszustwo. Nie ma celowania takiego. Może ten komunikat jest po prostu przeniesiony z czego? Z czego to jest przeniesiony? Z konsolowej wersji, gdzie tam faktycznie mogło być celowanie. Bo na padzie to jednak jest trochę gorzej. Gdzie jest ostatni koleś? On jest na zewnątrz? Czy ja muszę gdzieś dostać się do środka? Jak mam w ogóle wejść tu? Czy kiedykolwiek poznam odpowiedzi na te pytania? Nie wiem. A wiecie, że jest taki glitch w Vice City, że postać może się nie męczyć biegnąc. W San Andreas tego już nie ma. W GTA 3 Vice City to występuje. Starczy naparzać w shifta, to postać mi się nigdy nie zmęczy sprintując. A w sumie nie działa to tutaj. Oszukałem was. Przepraszam, to nie było celowo. Okej, a gdzie jest ten panocek? Przydałby się granat. Ej, policja, weźcie mnie tutaj, wrzućcie. Strzelają do mnie, policja, aresztujcie ich! Ja w ogóle jestem nieuzbrojony, jak widzicie. Więc czy ja mogę tam przejść? Mogę tam po prostu przejść, to prawda? No dobra. Może, kiedy on już wie, że tu jestem, choć oszukuje, bo patrzy przez ściany, to może wyjdzie się spotkać. Jejku. Nasz Tony... Tony? Zapomniałem, jak nasza postać się nazywa. Na pewno nie Claude. Nasz Tony męczy się dosyć szybko. Więc w zasadzie mógłbym wziąć ten motocykl, ale whatever. Powinniśmy móc przejść. Dlaczego ja myślałem, że nie mogę tędy przejść? Bo stoi tutaj budynek. Dlatego myślałem, że nie mogę przejść. Bo faktycznie nie mogę tędy przejść, chyba. Czy jeszcze to nie jest postanowione, ale tak to wygląda. Halo, jak ja mam tam się dostać? No dobra, bo to jest mod. Nie wszystko musi być idealne, ale no. No halo, no. W zasadzie to wygląda jak unikalny skok i już widzę, gdzie mam iść. Tutaj jest przejście. No dobra, dobra, moja wina. Wybuchające beczki!
O kurde, prawie tutaj zginąłem. Coś tam było o free aim mode, ale to chyba nas nie dotyczy, bo nie mamy tego specjalnego celowania. Więc kinda whatever. Ty no, przebiłeś oponę, brawo. O! Będziemy mieli telefon. I dostaliśmy telefon od razu.
JD, you saw that? You're filming me?
I was just, it's for my own use. I can't wait till we're on the same team.
Don't get too excited. You still owe me money.
Take that Sindacco chump car's deposit, huh?
Coś mi się wydaje, że nie znam tego prologu.
Just respray it so no one recognizes it. <laughs>
Aha!
I'll take care of his body.
To my mamy również wprowadzenie do Pay and Spray. Jakby Tony zechciał wejść do auta. Jakby Tony zechciał wejść do auta. Jakby gra zechciała działać i... Halo, nie mogę nawet bić. No, zepsuło się. Niedobrze, bo nie zapisałem. Liczyłem, że nic nam nie przydarzy się złego. Miałem taką nadzieję, że nic nam się nie przydarzy złego, ale... Wygląda na to, że nadzieja matką głupich. Mogę to auto zabrać, przepchnąć. Prawda? Ale... O! Strzelił. To chyba znak, że może już działać. Dobra! Uff! Udało się. Zmieńmy na Double Clefa. A, mamy blisko tutaj ten... No nie mogę tutaj... Chciałem pistolet i straciłem życie. A, taksówka działa. Nie przeczytałem, jak użyć taksówki. No okej, po prostu wsiąść. Na wszelki wypadek przytrzymałem F. A, podwieziesz mnie tutaj do startu misji. No ale... Ups, my bad.
Hey, remember J.D. O'Toole?
Difficult to forget.
Wait.
Yeah, he's currently running a Sindacco-controlled titty bar.
Aha, okej, dobra. Dobra. To jest ta misja, tylko... Nie zaczęła się w WC? Dziwne. No i tym razem nie ma tu aut, więc... Nie no, wrócimy tam do momentu z autem, co nie? Będzie cacy. Don't worry about this.
Get out of that car right now.
Będzie w porządku.
Oj! Dlaczego on do mnie zaczął strzelać? Nie rozumiem tego. Czy on jest po stronie Sindacco czy coś? Dobra, na szczęście tutaj mamy zdrowie. Możliwość odnowienia zdrowia. Więc nie wiem czemu, ale mi się przyda teraz. Możemy ich załatwić motocyklem. Z motocyklu, co nie? A, nie mogę trafić w beczkę. Strzeliłem full mag. I <laughs> nie trafiłem ani razu. Gdzie ten koleś? If you kill someone holding a weapon, you will drop a weapon. Dobra, został jeszcze jeden kolo. A w zasadzie nasz cel. O, nie trafiłem. Będę się tak bawił i znowu tu zginę. Bum. O kurde. No dobra, zobaczymy, czy teraz uda mi się wejść do samochodu bez problemu. Yeah, udało się. Po prostu do Pay and Spray. Zapinkalamy. Zwłaszcza, że przebił opony mi koleś. Tym razem za darmo. Super. I pewnie mówi o tym, że no, to Pay and Spray. To co teraz? Aha, to koniec. Wiecie co? Te pewne nieprzyjemności sprawiają, że jestem troszeczkę przerażony, więc ja pojadę do tego naszego save pointu. Odstawię tam nasze nowe auto, nasz nowy wózek. I chyba spotkamy się przy kolejnej misji. Albo w kolejnym odcinku przy kolejnej misji. Zobaczymy, jak fabuła posunie się dalej. Standardowo mamy tutaj opcję przechowywania auta w garażu. Ups. W zasadzie to... Czy ja mogę stąd wskoczyć na dach? Na tamten to nie, to wiem, ale czy tutaj mogę? No, słabiutko, nie wchodzi coś. Ej, skąd tu się wzięła pałka? Wcześniej tego tu nie było. Nie żeby coś, ale nie narzekam. Wcale. No i mamy leczenie w kuchni. Actually makes sense. A co to za strój? Uuu, mamy przebieranki w dowolny strój. No that's nice. W Vice City tak nie było.
Ha, widzieliście, grałem już. No dobra. Raz wasted to nie problem. Żeby nie było, że oszukuję. No ale Home Sweet Home to było pierwsze zadanie, tak więc... No dobra, to... Może starczy na razie, co? Ja to pewnie wrzucę jak najszybciej. Ale kiedy wejdzie kolejny epizod, to nie wiem. No na razie to... Na razie chyba pojadę gdzieś sobie i zobaczymy, co się stanie. Może pójdę po shotguna w sklepiku, chociaż... Nie. Zobaczymy. A może pójdę po pałkę policyjną, nieważne. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym epizodzie, gdzie będziemy mogli wybrać pomiędzy misją Winiego a misją JD. W sumie nie zwróciłem na to uwagi wcześniej. JD. No nieźle. Okej, to na razie. Hello.
I got all your home defense needs.